Okej, w tym filmie pokażę wam 4 najlepsze teksturpaki na Bedwars moim zdaniem, także no, jesteśmy już w giereczce. Pierwszy texturepack jest od youtubera Notniko, pewnie wielu z was go kojarzy i naprawdę jest piękny. Patrzcie na to niebo, jest no cudowne. Tak prezentuje się one nocą, ale ja wolę szczerze powiedziawszy te niebo z dnia. Ogólnie to co każdą gierkę po prostu będę zmieniał sobie teksturpaka i tak to będzie wyglądać. Dobra, lecimy sobie na te diaksy. Dobra, kolega chce screena, okej, no to damy mu screena. Dobra, teraz musimy chyba cię zabić, sorry. Idziemy zniszczyć mu łóżko, nie wiem, czy zdążymy. Dobra, zdążyliśmy. Go zabijamy teraz, do widzenia. Diamenty na tym teksturpaku również fajnie wyglądają, mają taką, wiecie, całkowicie zmienioną teksturkę. Okej, czerwony się tutaj buduje, więc pójdziemy go sobie zabić. Dobra, czy schodzi? No dawaj, schodź. Zastanawia się. Aha, leci do mojej bazy. Ale dobra, ja mam fireballa, więc powinienem go, no właśnie, tak o zrobić. Ło, stary, spokojnie. Dobra, rzucamy na niego fireballa. Proszę, powiedzcie, że nie zniszczy mi łóżka. Dobra, zniszczył mi łóżko, ale trudno, trudno, to się nie liczy, słuchajcie. Łóżko to nic strasznego. Możemy bez łóżka i tak wygrać. On chce screena? Nie, nie wiem, co on chce. Dobra, robimy to samo, co on. Lecimy mu zniszczyć łóżko. O nie, mój tak tam fioletowy, znaczy fu. Różowy zniszczy łóżko. Dobra, on tutaj jest. Gonimy go? Nie, no zostawimy go w sumie. Albo dobra, teraz lecimy na dwójkę. Dobra, on nie wie o nas, on nie wie. Hitniemy go? Nie, nie hitnęliśmy. Dobra, oni się tam biją, oni się tam biją. Ja wchodzę tam na trzeciego. Dobra, różowy nie ma łóżka. Jest na dachu, dobra. Chyba będziemy się z nim bić. Dam mu firebola. O, odepchnął go. Dobra, <gasps> no nie, ja go chciałem zabić, a on sam spadł. Ten czerwony jest, on poszedł sobie? Tak, poszedł sobie. A, on już nie żyje, on już nie żyje. Został tylko my i jeden złoty. Tyle, że ten złoty ma łóżko. Ma tutaj bazę, on tutaj jest? Jest. Dobra, robimy tak o. Do widzenia. Ło, stary, zabijemy go? Udało się, let's go. Okej, jesteśmy przy kolejnym teksturpaku. Jak widzicie, ma on bardzo ładne niebo. Dobra, chodź tu, stary, nie zniszczysz mi łóżeczka. Ło, kurczę, a może jednak? Nie, nie tym razem. Do widzenia! Lecimy mu szybko zniszczyć beda, ale raczej nie zdążymy. Dobra, wystarczy go zabić. Dobra, teraz zniszczymy, ale jeszcze raz będę musiał go zabić. To jest słabe. Bo tak mnie wkurza, że tutaj niebo się buguje przez to, że te wyspy są na takim niskim poziomie, że... Znaczy, to nie jest wina teksturpaka, to jest po prostu wina serwera, jakim jest kokscraft. Także nie zwracajcie na to uwagi. Dobra, zabijemy go, czy nie? Udało się. Okej, to mamy... Aha! Zniszczyli mi łóżko. Tam mam jakiegoś tryharda. Ma skrzydełka z Lunara. Nie, no z dwóch stron na mnie idą, tu i tu. Dobra, ciebie zabijemy, kolego. Wow, ale masz lagi. Dobra, ciebie nie wiem, czy zabijemy. Postaram się. Mogę SS? Dobra, robimy screena. Dobra, i zabijamy. Do widzenia. Ja jestem chamski z tymi screenami. Od razu robię i potem zabijam. No ale trudno. Właśnie, przecież ja mam fireball, to robimy sobie fireball jumpa. Ło! Ledwo co doskoczyłem. I ma po łóżku. Okej, odwrócił się. Będzie do nas wracał? Wraca, okej. On ma zbroję, ja niestety nie mam. Jeszcze zjadł refa. Dobra, to ja jem kolejnego refa, żeby mieć regenerację.
Dobra, zabiliśmy go. O kurczę, w tym momencie zostałem sama tego gościa, który miał skrzydełka kupione z Lunara. On tam jest, okej. Lecimy do niego. Nie no, nie z Firebola, stary, miej honor, proszę. Nie bądź taki. Dobra, piję potkę na Jump Boosta. Dobra, robimy tak o. Nie! To na pewno nie... Dobrze, że w ogóle żyje. Dobra, robimy teraz. Zniszczone. Okej. O, zaraz nam się kończy potka, więc wypijemy kolejną. Ale w sumie dobra. Schodzimy na niego. On coś kupuje. Dobra, dostał dwa hity. Mam przewagę, nie? Ajajaj, dosłownie na jednym HP. Dobra, GG, było blisko. Okej, teraz mamy kolejny texturepack youtubera, tym razem Fiziego. Ma naprawdę bardzo ładne dzienne niebo. Nocne prezentuje się w taki sposób, też ładne. Okej, jesteśmy i teraz tutaj niebieski, on o mnie nie wie. On ma w ogóle skina Technoblade'a. Dobra, dostał hita, ale z łapki. Ty, on spadł? Zrzuciłem go? A, zrzuciłem go. Teraz ma po łóżku. W ogóle fajna jest tutaj ta animacja niszczenia, podoba mi się. Dobra, stary, zabijamy cię. Do widzenia. A, już mi łóżko zniszczyli? Serio? Dobra, jeszcze tutaj przyszedł ten żółty, który mi zniszczył łóżko. Ej, on, chłop jest mocny. Dobra, on idzie gdzieś tam. Dobra, musimy zabić go z firebola, albo chociaż spróbować. No nie, <laughs> on odbił tego firebola, ja dostałem. Odbijamy sobie firebally nawzajem. Spadł do Voida, okej. To jest nasza szansa. Dobra, ma po łóżku, ma po łóżku. Dobra, spróbujemy go zabić albo nie, bo teraz jest w lepszej sytuacji. Dobra. Zabiliśmy go, okej. Dobra, teraz żyję jedynie ja i biały, który ma łóżko, więc pójdziemy go sobie zniszczyć. On jest tam. Napisał, że please dexsi SS. Piszę okej. Okej, chyba zrobił, więc go zabijemy. Nie, on ma budowane drewnem, ja nie wziąłem pod uwagę... A nie, czekaj, to jest jego baza? Gdzie on ma bazę? To jest chyba... Tak, to jest jego baza. Dobra, spróbujemy mu zniszczyć to z firebola. Zniszczyło się. Okej. <laughs> Okej. To było dziwne, wygraliśmy gierkę, nice. Okej, także ostatni texturepack na dziś prezentuje się w ten oto sposób. No i znowu jesteśmy na tej dziwnej mapie. Dobra, patrzcie, spadnie. Ło! Co jest? Do widzenia! Ale się sklaczowałem ładnie, dobra, zrzuciłem go też. I ma po łóżeczku, tylko czy zdołamy go jeszcze zabić? Dobra, chcę screena. No, ej! Nie chciał screena! Ale chłop teraz ma karmę, zginął. <laughs> Ja się wystraszyłem strasznie. Byłem pewien, że on chce screena i mu chciałem dać, a tu tak niemiło zrobił. Dobra, tam jest zielony, więc lecimy też w stronę zielonego. No kurczę, i mnie cofa. Jak nagrywasz, to pozdro. No to pozdrawiamy niebieskiego. Patrzcie. Czy on o nas wie? Dobra, zobaczył teraz. Co jest? To jakiś... Nie wiem, myślałem przez chwilę, że to cheater może być, bo tak dziwnie ruszał mieczem. Dobra, tam niebieski do nas leci, patrzcie, co robimy.
Cyk. I po łóżku. I jeszcze go zdołamy zabić? Tak, zdołaliśmy, ale to jest dobra gierka. Dobra, lecimy sobie zabić teraz tego zielonego. On ma jajko z silverfishem. Ja mam za to firebole. Dobra, giniesz, stary, chodź tu. Jajko mi rzucił, chyba za mną jest silverfish. Tak, silverfish mnie bije, ale trudno. Wywalaj. Dobra, gdzie jest pan biały? Może na środku siedzi? Tak, tam jest, u zielonych, dobra. Idziemy go zabić. Aj, dotknąłem go! Jakim cudem ja go z takiej odległości? Widzowie, ja nie mam cheatów, ale ja myślałem, że go nie dotknę, go jednak dotknąłem. Dobra, w sumie pójdziemy sobie kupić deksowy mieczyk, bo akurat mam 4 emeraldy. Jest kupiony i od razu moje ukochane firebole. Jeszcze trochę wełny. Okej, jest tutaj. No, przestań, przestań, stary. No, przestań, proszę. Ma jeszcze kolejnego firebola. Dobra. Do widzenia. Koniec. Dobra. Wojna na firebole, ale ja już nie mam. Jest, udało się. Także z tego miejsca dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę. Wszystkie linki do pobrania macie w opisie. Siema!